Nie, jak to się... Cześć kochani!
Tu Just edi Show, czyli rozczarowani.
I Czarek czaruje, czyli rozczarowani.
I w zeszły weekend wbiliśmy na backstage podczas koncertu Quebo.
I pokazaliśmy mu sztuczki z tatuażami.
Specjalnie dla niego. Oglądajcie ten materiał.
Wiesz, że już mam wszystko rozszyfrowane tutaj. Bo ja też czaruję.
A, dobrze, zobacz, wszystkie różne, nie?
Tak jest.
Powiedz stop, kiedy chcesz, kiedykolwiek. Kiedy chcesz. Stop. Weź kartę, pokaż ją do kamery. Mi nie pokazuj. Proszę ją. Połóż ją. Zapamiętaj się?
Tak jest.
Dobrze. Przetasuj.
Przetasować?
Tak.
Rękawki są czyste? Rękawki czyste na pewno?
Zawsze. Ty masz rękawy nieczyste. <laughs> Masz jakiś zegarek, coś, zaraz coś podkradniemy. Zobacz, wybrałeś jedną kartę, nie?
A wiesz, to było dobre? Jakbym ja, jakbym ja zwiódł, ja bym swoją wyjął i bym pokazał do tego.
A widzicie zawsze to zobacz, patrz.
Tak.
Wszystkie różne.
Tak.
Ty wybrałeś jedną, tak?
Tak jest.
Masz bardzo dużo tatuaży, prawda?
No.
Są znaki zapytania.
Zgadza się.
Za chwilę zapytam ciebie, jaką kartę wybrałeś, okej? Kiedy spytam, krzyknij na głos i patrz się na mój tatuaż. To jest Aspik, prawda?
Aha.
No to nie jest twoja karta.
Nie, nie, nie. W żadnym wypadku.
Dobra. Pytanie, pytanie, pytanie. Jaką kartę wybrałeś?
Dama czerwona.
Dama czerwo. Patrz. Nie, tak, patrz.
Bang!
Wiesz co, ja ci pokażę tak.
Ty jesteś dobry, stary. <laughs> To jest dobre.
Nic nie ma, nie? To, to jest lepsze. Mogę marker? Masz marker?
Wiesz, ja to próbowałem rozkodowywać na YouTubie, ale to jest dobre.
Wiesz co, to...
A ja nie mam markera.
Masz marker? Może ma ktoś marker? Bo przed chwilą to...
Ja mam.
O! Wiesz co, mia miałeś go...
A zgadnij skąd?
<laughs> Z rękawa, nie?
<laughs> Rękawa.
Patrz, zobacz.
A jak?
Do mojego nosa. Miałeś go cały czas, ja to robiłem nie, dzisiaj nie pierwszy raz, nie?
Tak.
Wiesz co, możemy go schować do kieszeni, do tej kieszeni, nie? E, będziemy potrzebować talii kart. Karty są spoko, można wiele manipulacji z nimi robić. Zobacz. Tu niech potrzymaj karty. Tylko nie te, zobacz. <coughs> O.
Klasa, to jest klasa. Dobra.
Tu jest reszta kart. Daj mi karty, proszę. Wiesz co, chciałbym, żebyś powiedział stop w dowolnym miejscu i wybrał jedną kartę. Stop w, do, stop w dowolnym miejscu, nie?
No, dawaj.
Na trzy, okej?
No.
Raz, dwa, trzy.
Stop.
Jeszcze nie zacząłem.
Dobra, jeszcze raz.
<laughs> Powiedz jeszcze raz.
Stop.
Tutaj?
Tak?
Na pewno świetnie, weź kartę. Jest?
No.
Pamiętasz ją?
Tak?
Żeby to było wyjątkowe, zaraz ją podpiszesz, okej? Ale to za chwilę. Czekaj, marker, żeby był tu.
Co? Powiedz stop.
Stop.
Odłóż swoją kartę. Odłóż, odłóż, odłóż. Pamiętasz, że masz ją w głowie, prawda? Ja jej nie widziałem nic. To już mogłeś widzieć, że twoja karta, mimo, mimo tego, że wszystkie są różne, nie ma drugiej takiej samej, ona wyskoczy na samą górę. Już ci powiem, pstryknę palcami, wyskakuje. To prawda?
Zgadza się.
Zgadza się, wiesz co? Chciałbym... Napisz na niej co tylko chcesz. Jedna karta, wybrałeś piątka pik, okej? Świetnie. <clears throat> Właśnie, wystawimy na aukcję. Już do nas tego nie zrobimy. Może teraz do ucha trochę lepiej, nie?
Dawaj jeszcze raz to, bo tutaj...
A, ty nie widziałeś to? Czekaj, bo nie wiem, czy widziałeś do, do nosa, czy do ucha, ale...
Do nosa.
Lepiej do nosa, nie? Wiesz co, tak, piątka pik. Zrobimy coś lepszego. Masz wiele tatuaży, nie? W przyszłości też chcę sobie zrobić jeden.
Zgadza się.
Nie, to też się zdarza, ale widzisz, że jest normalna w takim razie, jak upadła, nie? Piątkę pik. Wezmę. Patrz. Jeden tatuaż. Piątka znika w tym momencie, nie? Trzymaj kartę. A wiesz, mógłbym ją...
Ja za wolno myślę, no to...
Patrz, kiedyś mógłbym ją pojawić rzeczywiście w swojej klacie. Mogłaby być prawdziwym tatuażem, nie? Może... <laughs> Nie, jak to się...
Nie, nie wiem, ale on jest dobry.
Właśnie, a wiesz co? Zobacz, wszystkie karty są inne.
No.
Wybrałeś akurat tą kartę, ja to przepowiedziałem wcześniej. To zostaje dla ciebie, bo to jest niewidzialna karta, ona jest naprawdę niewidzialna.
No, zgadza się, teraz jest tu.
To jest tutaj.
No, interesujące.
Słuchaj, od tej pory, pamiętaj, od tej pory.
No, jestem, jestem waszym fanem, panowie, naprawdę.
Dzięki, my twoim też.
Naprawdę, to mi się bardzo podobało. Oglądałem mnóstwo sztuczek i... I to robi wrażenie, naprawdę. Nie wiem, może ktoś, kto się tym interesuje, wie, jak to wszystko działa.
Dzięki.
Ja...
My wiemy.
Ja, no wy na pewno wiecie.
Ja już to widziałem kiedyś, szczególnie z tą piątką.
Ja nie, ja nie wiem, ale to jest dobre.
A propos piątki, Pixel, to jest twoja szczęśliwa karta od tej pory. To nie był przypadek, że ją wybrałeś, wiesz?
I bardzo... Dziękuję bardzo. Już idziemy. I tym bardziej mi się podobało, że te sztuczki są takie niesztampowe.
Już.
Nie widziałem czegoś takiego wcześniej. Dużo widziałem z kartami, wiesz, tych wszystkich głupot, a tu jest fajnie.
O, świetnie. No to, to dzięki.
Jakby...
Staraliśmy się przygotować coś dla ciebie specjalnie, nie?
Zajebiste, naprawdę. Mega wrażenie na mnie to zrobiło.
A piątka pik, jak mówię, dla ciebie, to nie jest typowa karta. Kiedyś możesz sobie ją wytatuować, bo to jest szczęśliwa twoja karta od dzisiaj.
Znajdziemy jakieś miejsce od wewnątrz.
Jakieś miejsce, nie?
Dziękuję pięknie, panowie, naprawdę super, robi wrażenie, naprawdę.
No dzięki, piąteczka, do zobaczenia.
Myślę, że nie tylko ja tak uważam.
Świetnie.
Dziękuję pięknie.
Do zobaczenia.
Piękne dzięki.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał, a jeśli tak, to koniecznie daj łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwonek, dzwoneczek, że, dzwoneczek, że, dzwoneczek.
Dzwoneczek, który pozwoli wam pamiętać o każdym kolejnym odcinku, który nagrywamy, ponieważ teraz w komentarzu możecie napisać, kogo chcielibyście, żebyśmy zaczarowali w kolejnym odcinku, a my wbijemy na koncert, na backstage i zaczarujemy waszego ulubionego rapera.
Pojeździmy po Polsce i poszukamy. Ale nie zapomnijcie też wbić na nasze media społecznościowe, jak Instagram, rozczarowani tutaj, a na Snapchacie w tym miejscu cały czas pokazujemy wszystko z backstage'u, wstawiamy fotki z tymi gwiazdami, jeżeli ich spotykamy.
Dokładnie.
No i jest ciekawie zazwyczaj, więc zapraszamy serdecznie.
Do zobaczenia, to byli Rozczarowani.
Twoje życie, w którym nie ma cię. Twoja codzienność, w której nie ma cię. Nic nie gra i nie ma nic. Jest tylko teraz i dziś i nawet c'est la vie brzmi.